Halo jesień. Dzień dobry. Jestem tutaj. Czuję ciebie. Mam parę pytań do ciebie, możemy porozmawiać?
Nazywam się Przemijanie. Jesień to tylko mój pseudonim artystyczny. Cieszę się, że jesteś tutaj i dotykasz mnie tak czule. O czym chcesz porozmawiać, Eff?
Co roku czuję, że kiedy mnie odwiedzasz, to coś się zmienia. Tak we mnie, w środku. Niby fajnie, ale wiesz, czasami <laughs> gniecie. Jakaś taka radość, ale trochę też nostalgia. Jakbym umierała i rodziła się na nowo. Dlaczego tak mi robisz, panie Przemijanie?
Czasami wydaję się być ciepły, złoty, przytulny i bezpieczny. Czasami wydaję się być zimny i oschły. Bez wątpienia to wszystko jestem ja i moje oblicza. Jestem tylko odzwierciedleniem ciebie. Niczym więcej i niczym mniej. Pokazuję ci twoje światło i twój cień. Pokazuję ci, że pragniesz doświadczać więcej miłości. I pokazuję ci, że w środku nadal się boisz.
Czyli jesteś tutaj dla mnie, a nie przeciwko mnie. Mhm. Czasami zdarza mi się jeszcze zapominać, taka, wiesz, moja ludzka natura na planecie Ziemia. Ale dziękuję. Dziękuję, że co roku się pojawiasz i pokazujesz mi istotę życia.
Byłem, jestem i będę, mimo iż jestem przemijaniem. Oto mój paradoks, być przemijaniem, które nie przemija i cyklicznie wraca. Akceptuję każdy przejaw twojego istnienia, dlatego do końca będę tutaj, aby przypominać.
Jestem ci taka wdzięczna, pani jesień i panie Przemijanie, choć tak naprawdę jesteście jedno.
Wszystko tutaj jest zintegrowane, ty również. Każdy element twojego istnienia jest integralną całością, który prowadzi cię do ciebie samej i twojego suwerennego wyrażania siebie w prawdzie. Przemijanie jest tylko przypominaczem i budzikiem. Nie bierz mnie na serio. Wszystko tutaj to jeden wielki plac zabaw.
Doświadczanie życia to cel życia. Wszystko inne to atrybuty towarzyszące. Apeluję do ciebie, abyś pozwalała sobie na zmiany. Im głębiej pozwolisz sobie na pełne wyrażanie siebie, tym twoje życie bardziej i głębiej zacznie transformować się, układając twoją rzeczywistość zgodnie z twoim pełnym przeznaczeniem.
Zrozumiałam przez 26 lat mojego życia tylko jedno, że jestem tutaj, aby uczyć się wyrażać siebie i jest to najpiękniejsza podróż, jakiej doświadczam.
I właśnie przemijanie daje to zrozumienie.
Dziękuję Ci więc, przemijanie, że jesteś, aby prowadzić mnie do siebie.